Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Sto lat temu w Paryżu zaczęło się dwudniowe posiedzenie Zarządu Międzynarodowej Federacji Lotniczej. Omówiono sprawy międzynarodowych zawodów balonowych, międzynarodowych regulacji dla prywatnych samolotów sportowych i kwestię przyjmowania do F A I kolejnych aeroklubów. Przedstawicielem Polski był podpułkownik January Grzędziński, jeden z najważniejszych działaczy polskiego lotnictwa sportowego i orędownik rozbudowy lotnictwa w Polsce. Lotnicza historia Polski.